Cześć, dziś pogadamy o złości i o tym, jak można nad nią panować, nie wypierając jej i nie wstydząc się jej. W nurcie terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach mówimy jasno. Złość jest emocją jak każda inna. Nie ma złych emocji, są trudne emocje, a złość często niesie ważny komunikat: coś przekracza moje granice. Problem nie leży w samej złości, tylko w tym, jak ją wyrażamy i co z nią robimy. Może znasz ten schemat. Zaczynasz się denerwować, ignorujesz to, napięcie rośnie, aż w końcu wybuchasz albo robisz, mówisz coś, czego później żałujesz. W T S R ze nie pytamy, dlaczego znowu tak zareagowałam, zareagowałem. Pytamy, kiedy udało mi się poradzić choć trochę lepiej. Bo każdy z nas ma moment, w którym zrobił coś, co zadziałało. Wycofał się, zamilkł, choć miał wielką ochotę krzyczeć. Oddychał głęboko, zadzwonił do kogoś, zajął się czymś fizycznym. Opowiem Ci historię klienta. Marek, siedemnaście lat, regularnie wchodził w konflikty w szkole. Mówił, nie panuję nad sobą, jak ktoś mnie wkurzy, to nie ma opcji, lecę. Zamiast analizować to, co nie działało, zapytałem, a czy był w tym tygodniu moment, w którym mogłeś wybuchnąć, ale tego nie zrobiłeś? I był w autobusie. Marek powiedział, już miałem coś powiedzieć temu gościowi, ale pomyślałem sobie, nie warto. Włożyłem słuchawki i oddałem się muzyce. To był jego wyjątek, jego sposób i od tego zaczęliśmy budować strategię. Teraz zaproszę Cię do prostego ćwiczenia. Możesz je wykonać na spokojnie w myślach albo w notatniku. Krok pierwszy. Pomyśl o sytuacji, kiedy czułaś, czułeś złość. Najlepiej niedawno. Co dokładnie się wydarzyło? Krok drugi. Czy w tej sytuacji zrobiłaś, zrobiłeś cokolwiek, co powstrzymało Cię przed wybuchem, nawet coś drobnego. Przywrócenie oczami zamiast krzyku, odejście na chwilę, cisza. Krok trzeci. Co Ci wtedy pomogło? Co zrobiłaś dobrze? Może nie było idealne, ale było lepiej niż kiedyś. Krok czwarty. Jak możesz powtórzyć ten sposób w innej sytuacji albo jak możesz go rozwinąć? To właśnie jest podejście skoncentrowane na rozwiązaniach. Zauważenie tego, co już działa i robienie tego trochę częściej, trochę mocniej. Na koniec chciałbym Ci przedstawić kilka prostych T S R-owych strategii panowania nad złością.
Po pierwsze, sygnały ostrzegawcze. Naucz się rozpoznawać, co cię odpala. Spięte szczęki, szybki oddech, zaciskane pięści. Po drugie, zasada pauzy. Znajdź swoją formę pauzy. Trzy głębokie oddechy, wyjście z pokoju, powiedzenie wrócę za chwilę. Po trzecie, zmiana kanału. Nie tłum emocji, ale zmień sytuację. Rusz się, weź coś do rąk, zanotuj, porusz ciało. Czwarte, złość jako komunikat. Zadaj sobie pytanie, o co tak naprawdę mi chodzi? O granice, o brak wpływu? Kolejne to małe sukcesy. Zauważaj każdą sytuację, w której zareagowałaś, zareagowałeś choć trochę spokojniej. To buduje sprawczość. Podsumowując, złość to nie wróg, to emocja, która informuje cię, że coś jest ważne. Ale to ty decydujesz, co z tą informacją zrobisz. T S R nie mówi, przestań się złościć. Mówi, zauważ, że już potrafisz sobie radzić choć trochę i zbuduj na tym coś więcej. Zamiast walki z emocją, współpracuj z nią. Jeśli chcesz, napisz w komentarzu, co tobie pomaga choć trochę panować nad złością. Może twoje sposoby pomogą komuś innemu? Jeśli czujesz, że ten sposób mówienia o emocjach Ci odpowiada, jest Ci bliski, zostaw obserwację. Dzięki, że jesteś i że dbasz o siebie. Pozdrawiam, Jakub Sosnowski.